Trzy główne sektory dominowały. Ja się zajmowałem wtedy całą Europą Wschodnią, więc to był Polska tylko część stanowiła, no ale to był sektor publiczny, tak, czyli du- duzi klienci z sektora publicznego, tacy jak Zakład Ubezpieczeń Społecznych na przykład w Polsce. Sektor finansowy i telekomunikacyjny, czyli bardzo klasycznie można powiedzieć, tam gdzie mieli potrzeby obsługi dużych ilości danych w szybki sposób. Tak. Konkurentem naszym był Oracle, więc to jest praktycznie ten sam rynek. <clears throat> No i ja powiem szczerze, że w Informixie byłem bardzo skupiony na Rosji. Zresztą potem zostałem szefem Informixa w Moskwie, mieszkałem przez cały rok. To był dla Informixa bardzo dobry i duży rynek, ale w Polsce też współpracowałem z Prokomem właśnie wtedy, mieliśmy fajne projekty i tak to, tak to wyglądało. Informix miał później kłopoty natury takiej, no trzeba sobie szczerze powiedzieć, jak już odszedłem do Cisco, to okazało się, że niektóre rzeczy nie były we właściwy sposób liczone. Wtedy w branży software'owej były te problemy, że ludzie rozpoznawali sprzedaż w niewłaściwy sposób i Informix tak naprawdę gdzieś tam się wykoleił i został przejęty przez I B M-a. Myślę, że gdyby nie to zdarzenie, to miał szansę zostać niezależną, fajną firmą software'ową. Także to też, to też było ciekawe doświadczenie. To była firma mniej więcej z, z miliardem dolarów obrotu na całym świecie, czyli taka już nie taka mała, żeby nic się nie dało zrobić, a jeszcze nie taka duża, żeby to był moloch. Także to tam rzeczywiście można się było wyżyć z różnymi pomysłami swoimi i to przeżycie w Moskwie też było fajne. Tak, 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 tak. To trzeba powiedzieć, że zawsze było bardziej rozwinięte niż w Polsce. To znaczy z jakiegoś powodu, no, również z powodów regulacyjnych można powiedzieć, wiele rzeczy Rosjanie robili sami. Czyli wymagali jakby więcej od takich firm jak Informix w sensie dostawy kodu, możliwości modyfikacji tego oprogramowania, robienia swoich rzeczy. No, moje biuro w Moskwie też miało, największa część to byli właśnie ludzie, którzy lokalizowali niektóre rzeczy na potrzeby rosyjskiego rynku. Miałem takich klientów jak Bank Centralny, więc tym bardziej oni mieli, byli dużym klientem, więc mieli prawo dużo wymagać. Natomiast w, w Rosji pewnie i do dziś tak jest, że była Moskwa i reszta. Czyli rzeczywiście wielkie przeżycie to było, to były wyjazdy na Syberię i tam takie, to jakby inny świat zupełnie. Proste rzeczy można było robić, natomiast Moskwa była bardzo rozwinięta już wtedy, bardziej niż polski rynek, zdecydowanie. Powiem tak, do dzisiaj widzę, że, że na stronach I B M-a ten brand istnieje, oni oferują tą technologię, oczywiście nowszą, zakładam, bo coś zrobili. Natomiast yy, tak, i to zresztą to była wielka lekcja dla mnie, że trzeba być bardzo W takich dużych firmach giełdowych wszyscy muszą być bardzo ostrożni, jeśli chodzi o te tematy związane ze zgodnością z zasadami księgowości i tak dalej, ponieważ nawet drobna sprawa, bo tak naprawdę dzisiaj z perspektywy można powiedzieć, że to nie były wielkie sprawy w Informixie, które się wydarzyły z tym rozpoznaniem revenue, doprowadziły praktycznie do upadku, a może nie tyle do upadku, co do utraty niezależności tą firmę, tak? Bo I B M ją przejął za małe pieniądze i koniec.